Ogromny zaszczyt być tu z Państwem <clears throat> z okazji 50-lecia Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej. Jest to naprawdę dla mnie wielki zaszczyt. Pozwólcie teraz Państwo, że podziękuję na ręce Pani Dyrektor za Waszą pracę, za Wasz trud, dla tych pracowników, którzy obecnie pracują, ale również dla wszystkich pracowników, którzy pracowali od 1968 roku, bo Wasza praca w całym okresie składa się i przynosi efekty tej pracy. Dlatego też tym wszystkim pracownikom serdecznie dziękuję. I pozwólcie Państwo, że złożę te skromne kwiaty na ręce Pani Dyrektor w podzięce właśnie za Waszą pracę. Chciałbym Wam życzyć, żeby Wasza praca przynosiła jak największe efekty, żebyście mieli zadowolenie i satysfakcję z tej pracy, bo Wasz trud po prostu przynosi efekty, efekty młodzieży, efekty dla rodziców. Jest to praca bardzo trudna, ale i odpowiedzialna. Dziękuję Państwu.
Strasznie się odbija światło, próbuję znaleźć miejsce, gdzie mogę odczytać. Proszę Państwa, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, z okazji 50-lecia mamy również grawer. Pozwolicie Państwo, że odczytam treść. Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Kutnie. Składamy serdeczne gratulacje, podziwiamy oddanie i zaangażowanie, szanujemy trud włożony w wykonywanie swojej pracy i życzymy dalszej wytrwałości i sukcesów. Starosta Kutnowski Daniel Kowalik, przewodniczący Rady Powiatu, pan Marek Ciąpała. Dla wszystkich pracowników z życzeniami wszystkiego dobrego i jeszcze jedna uwaga. Zawsze to mówię. W życiu prywatnym po 50 zaczyna się prawdziwe życie. Więc poradni również życzymy, aby było jak najmniej problemów, a jak najwięcej sukcesów, żeby mieć do czynienia z młodzieżą, którą będziemy rozwijać, a niekoniecznie musimy pomagać, czyli tej fajnej młodzieży. Wszystkiego dobrego.